Dzisiejszy TikTok to dno. Pewnie po przeczytaniu tego tytułu filmu dostajecie palpitacji serca i piszecie mi w komentarzach, że ale to było już wiadome kiedyś, że TikTok nie jest dobrą aplikacją. Wiem, ale TikTok nie mógł chyba upaść niżej niż upadł teraz. Jestem świadomy, że to, że TikTok jest szkodliwą aplikacją, chyba już jest dla was wiadome. Szczególnie, że było wiele filmów na YouTubie o tym, jak bardzo szkodliwy jest mechanizm yy, scrollowania sobie przez TikToka i patrzenie sobie filmików, bo powiem wam szczerze, ja też jestem osobą, która korzysta z TikToka, nie jestem z tego dumny. Chociaż to jest dla mnie po prostu wylęgarnia shitpostów, tak samo jak na Reddicie. Ale dostępność TikToka i to, co można tam zobaczyć bez weryfikacji wieku, to już jest inna rzecz, bo na YouTubie, żeby zobaczyć ym, coś, co jest niezgodne z twoim wiekiem, na przykład masz dwanaście lat i oglądasz sobie YouTube Shorts, nie pokażą ci żadnego kontentu z bronią palną, czy animacjami szesnaście plus lub innymi przekleństwami. Bo wtedy musisz albo wysłać dowód osobisty, żeby oglądać rzeczy od osiemnastu lat, albo tam jakieś y, inne weryfikacje i nie jestem pewny, jak to działa na YouTubie. A na TikToku wystarczy, że podasz sobie datę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć załóżmy i wchodzisz. Możesz oglądać każdy film, bo ja, mając szesnaście lat, mam dostęp do takiego kontentu na TikToku, że to aż głowa mała. Szczególnie, że wiadomo, jaka jest moderacja TikToka. Oni słabo moderują, jaki mają content na aplikacji i ja mając, cofając się w czasie, mając czternaście lat, widziałem dosłownie pornografię na TikToku, bo nie jest tak dobrze usuwana, jeśli wstawicie sobie na przykład ciemniejszy ekran albo jakieś gwiazdki, to wtedy moderacja TikToka nie wyłapuje tego, co oglądasz, ale załóżmy, że nie wyświetlają ci się takie rzeczy, no to wchodzisz sobie na TikToka, chcesz zobaczyć jakieś fajne memy albo animation meme, czyli takie małe, krótkie animacje powtarzające się do piosenek, albo po prostu jakieś edit, edity z anime, które parę osób tam ogląda, a wchodzicie na główną stronę TikToka i pierwszy film, jaki widzicie, to albo reklama, albo film kompilacja najlepszych camshotów. I jeśli zaraz odeprzecie moje argumenty typu ale przecież jest kontrola rodzicielska na TikToku albo na telefonie, no dobrze, ale niewiele rodziców z tego korzysta, co jest naprawdę krzywdzące dla takiego dziecka, bo może wejść w strefę internetu, do którego nie powinno wchodzić. A TikTok, myślę, że to jest taka wylęgarnia właśnie takiego kontentu.
Nie powiem, że zawsze. Można trafić też na TikToki, które cię edukują albo dają jakieś wskazówki komputerowe, jak na przykład zoptymalizować komputer, jak ten filmik.
Three P C tips to boost your P C's performance. Press Windows and R and type msconfig. Go to boot, then click on advanced options. Change the number of processors to the highest one. Press Control, Shift, and Escape. Go to the details tab and find your game. Right click on it and change the set priority to high. Press Windows and search startup apps. Then turn off any app you do not need right when you turn on your P C. So
Albo też możesz znaleźć śmiesznego shitposta, ale takiego niewulgarnego jak ten.
Number fifteen. Burger King foot lettuce. The last thing you'd want in your Burger King burger is someone's foot fungus, but as it turns out, that might be what you get.
A jeśli chodzi o szkodliwy mechanizm, o którym mówiłem, czyli scrollowanie na TikToku, czyli w sumie główna mechanika, jest szkodliwe, ponieważ jest uzależniające dla dzieci. Ponieważ nie mogą się spodziewać tego, co im się wylosuje. Może być to albo coś fajnego, albo coś yy, niefajnego, może być coś obrzydliwego, może coś być słodkiego. I nigdy nie wiemy, co się trafi, przez co ta mieszanka dopaminy, która jest podczas scrollowania, jest po prostu uzależniająca dla dzieci, bo to jest jakbyśmy grali w hazard. Co się wylosuje, jeśli przeskroluje. To działa jak te automaty w kasynie, co pociągasz za dźwignię i się losują jakieś sloty. I słyszałem również, że to im po prostu, tym dzieciom zaburza koncentrację i cierpliwość, bo przecież muszą znowu przeskrolować tego TikToka, muszą zrobić to od razu, bo się nie mogą doczekać. A coraz młodsze dzieci oglądają TikToka, bo rodzice się po prostu nie zajmują tymi dziećmi. Dają im telefon w młodym wieku i myślą, że zajmie się sobą, a oni będą mieli wolne. I to jest sposób wychowania, jakiego kurde nienawidzę, nie? Bo wyobraźcie sobie sytuację, że takie dziecko sobie ogląda TikToka, a potem nie może sobie poradzić za dwadzieścia lat w pracy, bo kurde nie może się na niczym skupić. A potem mówią, że takie pokolenia typu pokolenie, w którym ja jestem, lub pokolenia inne w dół są złe, bo to zombie chodzące z telefonami, a sami wychowali takie dzieci. I jakie są rozwiązania? Na samym początku polecałbym usunąć TikToka, ale jeśli nie ma takiej możliwości, jeśli jakiś rodzic mnie ogląda, rozwiązaniem może być kontrola rodzicielska, bo naprawdę blokuje treści, które nie są dla dwanaście plus, chociaż sam TikTok jest trzynaście plus, ale to pomińmy. Blokuje takie treści, przez co dziecko nie uczy się jakichś złych moralności. A na razie mogę powiedzieć, że to tyle z dzisiejszego filmu. Jeśli chcecie, to zajrzyjcie na moje inne filmy, komentujcie, subskrybujcie i żegnam was.